Jeszcze sobie kadzidełko zapalić, na przykład, jak nie masz Palo Santo ani białej szałwi. Cokolwiek możesz sobie zapalić, tak, o, bo tylko że nie papierosa, nie, nie, ani żadnego skręta. I powiedz sobie, taki zrób sobie rytuał przed samym sobą. Nikomu o tym nie mów. <laughs> Ale ja ci powiem. I zrób sobie taki rytuał, że od tej pory wszystko już czujesz, wszystko wiesz i wszystko rozumiesz. No. Wszystko czuję, wszystko widzę, wszystko rozumiem. Rozmarz się w tym. Wszystko widzę, wszystko czuję. Wszystko rozumiem, wszystko słyszę. Wszystko. Kocham siebie. Ufam swojej intuicji. Cokolwiek zrobisz i będzie miało to znaczenie, no to gruba sprawa. Ja tak patrzę kątem oka, bo chyba mysz przebiegła, a koty są jeszcze za małe. <laughs> To jest niesamowite, jaki ten dom jest pełny emocji. Musiała teraz jakoś wejść sobie. <laughs> Ciekawe, co ona tu będzie chciała, ta myszka. Widzicie, ile się rzeczy dzieje wokół nas? Niesamowite to jest, nie? Gdybyś ty wiedział, jaki ty jesteś, to byś o głupotach nie myślał. Jeszcze bardziej byś zwariował. Trzymaj się.